Myślę, że Dawid Kwiatkowski to w tym momencie jest absolutny fenomen na e, polskim rynku muzycznym. E, osoba, która no, urzekła osobowością, talentem i też e, ogromną pracowitością, dążeniem do celu. Tak? I on o tym śpiewa w swoich piosenkach i on jakby jest w pewien sposób autorytetem dla bardzo młodych osób, które szukają jeszcze tej pasji.
Że lekcje śpiewu yy, to jest tak jak z pływaniem, nie? Zapisujesz się na pływanie, yy, po, po, potrafisz unieść się na wodzie, ale to jest trochę za mało dla ciebie. Chcesz umieć coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. No i od ciebie zależy, czy idziesz na jakieś zawody, czy chcesz to kontynuować, czy po prostu iść na basen i pływać dobrze, zdrowo i, i, i trzymać formę, nie?
Trzeba jednak trochę poznać Dawida, żeby wiedzieć, jaki on jest, jaki ma do nas stosunek i czuć go.
Dla Dawida jest też fajnie, bo na przykład on, jego nie ma generalnie, on cały czas jest tu, jutro jest tam, pojutrze jest tam, pojutrze jest tam, więc generalnie odpala sobie telefon i ja już tam jestem i możemy sobie spokojnie pracować. I zamyka się w toalecie przed koncertem gdzieś tam w hotelu i może się rozśpiewać.
Jakie było wasze pierwsze wrażenie o Dawidzie Kwiatkowskim?
Błażej. Kto to jest w ogóle? <laughs> Ja się obawiałem, że jest takim rozwydrzonym dzieciakiem, któremu palma już odbiła do głowy od tej sławy, ale okazało się, że jest bardzo sympatycznym gościem, z którym współpracuje się wyśmienicie.
To jest fantastyczny przykład na osobę, która może w wieku osiemnastu lat powiedzieć: tak, mam pasję, śpiewam, piszę i w tym momencie to jest mój sposób na życie.
I to jest niesamowite w tym wszystkim, że kiedy, <laughs> kiedy wyrzucono, wyrzucono, no, kiedy musiałem zrezygnować, no i trochę wyrzucono mnie ze szkoły muzycznej, to był czas, kiedy już wiedziałem, że nie będę śpiewać, już się pogodziłem z tym wszystkim. Wykryto u mnie taką choróbkę gardła. Lekarze mówili mi, że mogę śpiewać, ale ja będę miał głos jak Rod Stewart. A takiego głosu, no wiadomo, jest niepowtarzalny, ale jednak nie chciałem w tym klimacie mieć, mieć barwy głosu. Było tam dwadzieścia do trzydziestu procent szans na to, że kiedy przejdę mutację, ta choroba mi minie. I tak się też stało, więc codziennie dziękuję Bogu za to, że mogę śpiewać i to jest niesamowite, że robię to, co kocham i żyję z tego.
Ja, czyli w pracy nie czuję się trochę jak w pracy, tylko jakbym robił to samo, co robiłem od, od dzieciaka, czyli, czyli po prostu śpiewałem i tego życzę wszystkim w życiu, żeby, żeby po prostu robili, robili to, co kochają. I
Czy kolekcjonujecie jakieś rzeczy z Dawidem?
Tak.
No na pewno płyty, które wydał dwie.
No, dwie płyty, wszystkie autografy, podpisy, wszystko to jakieś ręczniki z koncertów.
Zdjęcia pamiątki. Na przykład płyty ja mam wszystkie włożone u siebie na półce.
No, a takie rzeczy typu, nie wiem, jak mam jego ręcznik, y, różę, którą mi dał ususzoną, to tak mam bardziej w pudełku, a tak to plakaty i jakieś takie rzeczy to na ścianie.
Albo gdzieś przyklejone czy coś.
Są chwile takie nie do powtórzenia, sekundą słodkiego, kruchego wspomnienia.
Na szczęście na trzecim turnusie Interkampu, kiedy pierwszy raz wchodziły obozy Dawida Kwiatkowskiego, propozycja, którą wtedy przygotowałem na utwór, czyli Krótką chwilę, na tyle się spodobała całemu zespołowi i Dawidowi, że na, czwart-, na czwartym turnusie, tak na tym, zespół obdarzył mnie wystarczającym jakby zaufaniem, żebym mógł stworzyć odpowiedni klimat utworu.
Nie udawaj nikogo, podążaj własną drogą. To twój moment, to twój czas. Żyje się tylko raz.
jakiś czas temu siedzieliśmy ze znajomymi w, gdzieś tam w knajpie i ja rozmawiamy, rozmawiamy i nie znałem oczywiście wszystkich, tam pięć osób znałem, a reszta była taka dla mnie nieznana. Poznaliśmy się, wiadomo, Dawid, Piotrek, załóżmy, Robert, Ala. No i, i tam e, rozmawiamy, rozmawiamy cały czas, e, prowadzimy jakieś tam głupkowate rozmowy. I no i tam potem zobaczyłem, <laughs> że jest dyktafon włączony i to jest, to jest na przykład taki element, który, który jest słaby strasznie, jest słaby, dlatego że oczywiście nie mówiłem nic, co mogłoby zostać wykorzystane przeciwko mnie, ale ym, po co dyktafon? No. Wiem, że już nigdy nie będziesz mieszkał w Gorzowie, ale mam nadzieję, że będziesz miał więcej czasu. Nie musi być już, ale chciałabym, żebyś jeszcze kiedyś się pojawiał częściej w mojej codzienności. A tęsknię za, za czasami, w których byłeś tu na co dzień. Myślisz, że jeszcze kiedyś będziesz miał więcej czasu, zanim urodzę dzieci? <laughs> Mimo pozorów marzenia się nie spełniają. Marzenia się spełnia, więc y, trzeba, trzeba po prostu o to walczyć i, i, i nie siedzieć na dupie mm, i, i czekać, aż, aż to samo przyjdzie.
Żyje się tylko raz.